Passat B pięć jeden osiem Turbo i auto nie odpala na zimnym. Auto jest obecnie po nocy. Ja się domyślam, co to będzie. Ehm, sprawdzę na komputerze kwestię błędów. Najprawdopodobniej nic tutaj nie pokażę. Oczywiście żadnych błędów. Natomiast sprawdzimy tutaj grupy i od temperatury będzie chyba trzecia. Napięcie no, dosyć niskie. <clears throat> No i tutaj temperatura sto czternaście stopni na zimnym silniku po nocy. W, w kolektorze z półtora to mogłoby tak być, ale tu sto czternaście stopni na sto procent. Wymiana czujnika pomoże. Zamawiam czujnik, wkręcam i będzie dobrze. Lokalizacja czujnika. Czujnik temperatury cieczy chłodzącej w silniku jeden osiem turbo A E B znajduje się z tyłu. Tu już ten czujnik został zdemontowany, gdzie widać taką wodę, która o, widać. No i zakładamy nowy. Nowy czujnik firmy Febi. Jest uszczelka nowa. Kod produktu taki. Montujemy. Czyli wciskamy tak naprawdę, bo nic tam wielkiej filozofii nie ma. Fabrycznie yy, była yy, zabezpieczenie metalowe. W pudełku dostajemy, wydaje się, że z tworzywa sztucznego. Spróbujemy to jakoś wcisnąć. O, elegancko wchodzi. No i to jest cały montaż, cały montaż, cała ta piękna robota. Dobrze, zaraz wrócę po przerwie, tylko podłączę komputer, zobaczymy, ile teraz ma silnik stopni. Oczywiście nie był włączany, nie uruchamiany, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No ja już komputer podłączyłem. No, temperatura się fajnie zmieniła. Już temperatura cieczy to jest półtora stopnia. Napięcie jeszcze, no takie same, niskie. Spróbujemy na takim niskim napięciu odpalić. Zobaczymy. Elegancko odpalił. Robota zakończona sukcesem. Dziękuję.